Dzień dobry widzowie w kolejnym odcinku na kanale. Tak, budowałem sobie trochę i mamy coś takiego. I mamy jedną szybę. I zamierzam tu zrobić tutaj kilka pięter. I tak, widać z tego bardzo dużo. A jak coś, to tam jest dżungla. O, tak. Tak, dżungla. No, widać jakby dżungla. O, a i właśnie, wiem, dawno filmików w ogóle żadnego nie było. Bardzo was, widzowie, przepraszam, bo pamięć w telefonie w ogóle miałam małą. Dobra, z owca. Dobra, dziś zrobimy pewien tajemniczy pomysł. Nie pytajcie, co to będzie, bo jest tajemniczy. Że to są kwiat. A to jest... To jest na logikę też kwiat, tak? To jest róża. Teraz ma zmienioną teksturę. Nieważne. W ogóle dziś zamierzam sobie zrobić lepsze narzędzia, bo ja na kamiennych chyba nie będę śmigał, bo mi za długo zejdzie. Jakby... Znaczy nie za długo, tylko są za słabe, no. Zaraz mi to pada, a diamenty by się przydało na enchant. Mam szósty poziom jak coś. Nie pytajcie. Nie wiem, jakim ja jak odcinek temu kończyłem, bo to było dawno, dawno, dawno. Wiecie. Dawno, dobra. Ścięte 24. Tak mi się jak coś, to sobie też magazyn zrobiłem, dodawałem film, ale chyba nikt nie obecnie mi YouTube usunął. I tak, wiem. To może dziwnie wyglądać, ja mieszkam sobie w podziemiach. I chciałbym właśnie zrobić tutaj jakieś przejście. A i tak. Tu jest jedzenie. I trzcina cukrowa, bo dużo tego. O, łóżko. A skąd ja... Czekaj, pokaż mi to. Skąd ja mam łóżko? Jak mi Herobrine da, to... O co chodzi? Mam drugie łóżko. Po co mi drugie... Jak mi Herobrine da, to bym się zdziwił. Dobra, podkładam to, odłożę kwiatki. Mam tak, książkę mam, bo... I mam trochę ziemi, nie wiem skąd. Mam tutaj wszystkie drewniane rzeczy. Motyka. I rudy. Tak, wiem, krzemień to jakby nie z rudy, ale... Wiecie widzowie, o co chodzi. Ja tutaj... Film nie chcę robić jakoś długi, ale no.
Trzeba chyba usunąć te schody, w ogóle nie... A, wracam, mam do kopalni iść. Jakby zapomniałem, sorry. Wiecie, ja sobie robię plany, a później mi z głowy wylatuje i no, tak jest często, jakby... Wiecie. Znaczy nie wiecie. Albo wiecie. Nieważne. Czekaj, mogę drabinę? Brakuje mi jednego patyka. Do patyka się upomnął. Nie mówię, że jest jakby oszustwo, tylko uczciwa gra. Tylko że mogli sobie... Mogę zrobić drabinę. Weź człowieku, odstaw to. W ogóle pies mi szczeka. Jeśli ktoś słyszy, to fajnie. Znaczy nie fajnie. Znaczy nie dobrze, ani źle. W ogóle dobrze. Tak, nie mogę okorować drzewa. Tu używam tego drugiego przycisku, chyba słychać, że klika, co nie? Nieważne. Ja się na ludzi nie będę denerwował. To jest kanał na YouTubie. A na YouTubie się nie dziwne rzeczy dzieją. Nie pytajcie, skąd wiem. Ja też jakby YouTube'a oglądam, to nie można. Dobra, to się łączy. To się łączy w całość, tak? Fajnie. Nie jest noc, nie? Ja najbardziej nie lubię nocy, bo sobie teraz zwiększyłem tryb i będzie delikatnie trudniej. Wiecie, o co chodzi, że delikatnie. Nie wiem, znaczy ja sam nie wiem, bo ja grałem na niskim, czyli moby się powinny respić, ale mi się nic nie respiło. Idealnie mi teraz starczy drabinek. Albo mam pomysł. Tak i tak. I mam 6 drabinek. I odłożę to do magazynu, bo mi się zaraz materiału skończą. Skąd ja mam to? Bla, bla, bla. Znaczy, wiecie. A w ogóle jutro... W sumie nie wiem kiedy, ale dziś zamierzam jeszcze sobie film nagrać. Kolejny, bo mam... Dobra, nie będę mówił, bo zaraz będzie, że to... Zróbmy tak. Hehe. Dobra, 4 bloki. Sorry widzowie, przerwa, bo mnie... No, za chwilkę się zobaczymy, ja to... Dobra widzowie, ja tutaj musiałem chwilkę... No, tata mi było. Znaczy... Zrób to tak. A. Teraz będzie dziwnie wyglądał, tak? I mi Minecraft nie. Co jakby? Oczywiście wszystko na raz, jeszcze mi hero... Nie, nie na Herobrina, mi nie dajcie, dobra? Nie ma nocy, tak? Nie ma. Mówię, że nie ma, to nie ma, tak? Nie ma nocy.
W ogóle potrzebuję do kopania mapę, żeby wiedzieć, na jakich koordynatach jestem. Jak będzie noc, to się wezmę i się popłaczę, jakby. <laughs> No. Da się, da się. Tylko że kojarzę, że na poziomie 11 i 12 minus chyba, albo równo, nie? Mam pomysł. Poszukamy tu i tu. Tak na pewno znajdę diamenty. A i żelazo, jakby żelazo nie patrzyłem, jak się dawniej. Dobra, gdzie ja jestem? Na ekwipunek mi zasłania. Mam pomysł. Wywal to. A nie, w sumie to tu. Jest tu gdzieś. Tam, tam. W ogóle jest na mapie dżungla. Tu jest jakieś... Tu jak jestem centralnie, tu jest wybrzeże. Za górą chyba. Czekaj, pokaż mi tą. Dobra, koordynaty. Jestem na... Jak idę w dół. Aha, czyli fajnie! 60 bloków w dół. Myślicie, że się cieszę? Oczywiście, że się cieszę. Nie no. Bo w ogóle mam... Gdzie ja mam wełnę? Pewnie nie mam, tak? Nie mam. Po co mi wełna? Bo chcę zrobić logo McDonalda. I się wygadał. No. Dobra. Gdzie to... Nie mam. Czy skrzynek tu nie mam? W ogóle fajnie to wygląda. Tylko powiedzcie widzowie, czy tutaj jak mam te drzwi, tak? Na skos? Nie wiem. Czekaj, mam... Aha, bo mam sobie mapę Jak zawsze. Nie ma nocy. Tak. To... Nie ma creeperów i nie ma mobów, tak? A, nie ma na tej wersji to no. Dobra, nieważne. Ile ja w to kręcę? Dobra, film nie będzie długi, jak na razie ma 4 minuty. Chyba. Nie wiem. Dobra, głódek mi... Jaki głódek, głód. Znaczy głodek. Sorry widzowie, że się głupi, ale zrozumcie to. Ja tutaj stres, bo moby mi mogą wyjść za rogu, a jak... Mogę zawału dostać. Nie no, bo to jestem zawałem, ale... Jak mi się Herobrine teraz przed twarzą by pojawił, to... A, jeszcze jest tam góra, jeszcze jest tam góra i jeszcze pewnie gdzieś tam. A, to w ogóle też ścięło fajnie. Co myślicie, że się nie cieszę? Oczywiście, że się nie cieszę. Zamknij się.
Nie no, dobra, sufitu nie będę. Czekaj, tu, tu. Czyli 295 na 25. Będzie prosto za... Pamiętaj, 295 na 25. O. W ogóle pierwszy raz chyba obrażenia dostałem. Fajnie. 295. Chcecie mi jak tu... Czyli teoretycznie dwa bloki tam... Dajcie chwilkę. Tu. O Jezu. Mam 20, czekaj, 25. Czekaj, pokaż. To jest ten blok, tak? Czyli co, mam tutaj mieć wejście? 295. Centralnie u góry jest to miejsce, gdzie sobie zaznaczyłem. Czekaj, to jest ściana. Robimy tak. Tu będzie wyjście. Wyjście, wyjście, cokolwiek to jest. Dobra, chcemy... Jak coś, to języku ze strasznymi modyfikacjami oglądam i może dlatego tak się boję. Stresuję czy coś. Rób sobie drabinki, człowieku, wywal to, wywal to. Znaczy odłóż. Wiem, że to nie jest realne, żeby mi takie jak... Aha. Pokażcie mi to. Ile tam bloków trzeba wyjść? Tadam! Tylko jeszcze 3 bloki i coś się zacięło. A ja wiem co to. Nie wiem, czego się śmieję. Z błędu, że... Dobra. Wszystko gra. Nie ma nocy, nie ma. Nie ma nocy! Sorry, że się na odcinku będą takie dziwne rzeczy dziać. Jakby... To ma być śmieszny odcinek, a się nie ma z czego się śmiać. Czekaj, co ja chcę wywalić? Tak? To się nazywa wywalanie. Dirt. Gdzie jest ziemia? Ziemia jest tu. Tak sobie tabliczek nie Jak sobie tabliczek nie dam, to nic z tego nie będzie, bo się będę gubił. A czekaj. Gdzie są drabiny? Aha, bo drabinę odstawił. Dzięki. A, my...
Dobra, w ogóle dziś jest burza, a ja burzy. Nieważne, nikt nie lubi burzy, więc po co ja to będę mówił? To jest tak oczywiste jak... O. Ha. Ha. Ha, ha. Ha, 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 ha. Czekaj, bo trzeba tutaj zrobić remont. Czekaj, nie tu. Tu. Ha. Widzicie? To jest refleks, widzowie. Nie no, nie mam żadnego refleksu. Wywali. A dlaczego co ja będę ziemię jadł? Bo się w Minecrafcie ziemi nie da jeść. Mi Władek nie spadł. Znaczy spadł troszeczkę. Ale pół to ja nie będę jakby jadł. No zaraz by Herobrine się zdenerwował na to, co mówię, to normalne, co nie? To nie widzowie, ja filmu nie chcę robić, za niedługo pewnie skończymy. A i sorry, że tak długo jakby nie było nic, bo jakby... A, czekaj, mówiłem chyba. Tak mówiłem, ewidentnie mówiłem. Mam pomysł. Czekaj. Tutaj. Dobra, podstawiam to, już film będę chyba kończył. Filmik, bo... Dlaczego ja mam ziemię tu? Ziemia jest tu. Mam porządki robię jak coś. Ja wiem, jeden punkt głodu mi spadł, to nic, naprawdę nic. Jak to tutaj wszystko gra. Dobra. W ogóle fajnie, że mamy tutaj tak, patrzcie. Tutaj sobie wchodzę. Tu mam magazyn, tu obok mam wyjście, a tu mam sypialnię. Dobra widzowie, ja film kończę. Co jeszcze? Czekaj, bo chcę... O, ja tak robię. Mam pomysł. Wyłącz to. Kamerę trzeciego gracza. Tak to się profesjonalnie nazywa. Dobra. Do tyłu. A, można chodzić do tyłu. Wyłącz to, bo że drzwi otworzył, zaraz mi coś wejdzie i będzie po serii. Nie gram na hardcore. Dobra, robimy to tu, bo tu będzie najciekawiej, tak?
Czekaj, trzeba się ustawić. Tu jest to, żeby było widać. Czekaj, w drugą. Papa widzowie, papa. Sorry, możecie komentarze pisać. Jeszcze mam drugi film do nagrania. Papa.